Na tym kanale i dzisiaj mam dla Was recenzję książki, którą przesłuchała Patrycja.
Dom zbrodni e, pani Agaty Christie. Zapraszamy.
Kto jest autorem książki?
E, Agatha Christie.
Kto jest głównym bohaterem książki?
E, książka opowiada ogólnie o zabójstwie e, głowy rodziny pewnej bogatej. E, I ten pan nazywa się Arystydes Leonides, o ile się tak nie mylę. E, ale e, sprawą tą zajmujemy się dlatego, że Sofia i Charles, e, czyli taka młoda para, e, przed wojną właśnie byli parą i później jak on wrócił po wojnie, e, no to właśnie jej dziadek umarł i ona stwierdziła, że dopóki ta sprawa nie będzie rozwiązana, to ona za niego nie wyjdzie, więc on, w ogóle jego tata jest też um, w policji i tak dalej, więc on się zaangażował w tą sprawę, żeby ją rozwiązać, żeby móc poślubić Sofię. I tam jest... Um, wszyscy bohaterowie tej książki to tak naprawdę są mieszkańcy tego domu. E, czyli żona pana Leonidesa, jego dzieci, jego... To jest dwóch synów i tak samo um, żony tych synów czy, czy dzieci, tak? E, I głównie tych bohaterów poznajemy mm, jako podejrzanych, że to oni dokonali zabójstwa.
Czy polubiłeś jak, jakiegoś bohatera?
Um, tego Charlesa ogólnie da się lubić, ponieważ jest taką osobą, która po prostu stara się rozwiązać tą zagadkę i e, stara się to robić w taki obiektywny sposób, że po prostu wszystkich przepytać i, um, i na wszystkich... Jakby dla niego każdy jest podejrzany, i ka- ale wszyscy są niewinni, dopóki nie udowodni im się tej winy. Um, I e, jeszcze polubiłam taką dziewczynkę. Ona się nazywała Josephine. E, bo ona była po prostu taką, no właśnie małą dziewczynką, która po prostu była wścibska i dlatego dużo wiedziała na temat tego, co się dzieje w tym domu.
Kogo nie polubiłeś?
Mm, te postaci nie są takie, żeby dało się ich nie lubić. Po prostu są mi obojętne zazwyczaj. E, dlatego, że one wszystkie są napisane właśnie w taki sposób, że poznajemy ich dobre i złe strony w zależności od tego, czy akurat są podejrzani o zabójstwo, czy nie. <laughs> um, ale ogólnie wszyscy są bardzo tacy specyficzni, wszyscy są tacy mocno przerysowani. Na przykład um, jeden syn jest taki mega nieporadny, drugi jest właśnie taki zaradny, ale bezuczuciowy. E, jedna żona jest taka totalnie bezuczuciowa, druga e, jest taką aktorką, która cały czas po prostu gra e, jakąś rolę. Um, jeden z wnucząt tego pana, który umarł, jest taki, że jest takim mega rozpieszczonym dzieckiem. Właśnie ta Josephine jest jego wnuczką też i ona jest um, taka wścibska, ale wszyscy są tak na sto procent na przykład wścibscy albo rozpieszczeni. Nie, nie ma nic pomiędzy.
Na ile oceniasz tą książkę?
Um, oceniam ją tak maksymalnie na sześć na dziesięć. Nie podobała mi się jakoś super. Wiem, że to jest taki styl pisania pani Agaty Christie, że właśnie ona e, ma wyznaczoną ilość bohaterów i potem przez całą książkę jakby wykluczamy powoli każdego, kto jest winny lub niewinny. E, podobno w ten sposób wyglądają po prostu jej książki, ale ja nie jestem pewna, czy to jest coś, co mi się podoba aż tak bardzo, bo właśnie tutaj um, w ten sposób to wygląda i mnie po prostu na dłuższą metę chyba to nudzi.
Komu polecasz tą książkę?
Myślę, że tacy ludzie, którzy czytają kryminały i lubią czytać kryminały, powinni się zapoznać z tym, ponieważ pani Agatha Christie no, jest jakby jedną z najbardziej znanych autorek kryminałów. Ona jakby wyznaczyła szlak innym, którzy piszą kryminały. Um, więc na pewno osoby, które gdzieś chcą się zapoznać z tym klasykiem kryminału. Dziękujemy Wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszamy do kolejnych i poprzednich, jeśli macie ochotę. Um, no i cześć!
Pa!